Posłuchajmy teraz Słowa Bożego kierowanego do nas w orędziach na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły, umiejscowiony w książce pod tytułem Kontemplacja Boga Ojca. Na początku, przed czytaniem, pomodlimy się do Ducha Świętego. Modlitewnik na czasy ostateczne, strona 97. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Kontemplacja Boga Ojca, część trzecia, Ojciec Łaski, rozdział 6, Zaufać do końca. Strona 129. A oto słowa Boga Ojca, które skierował do nas 11 lutego 2015 roku. Jestem z Tobą tutaj i wszędzie, gdzie się znajdujesz. Masz mnie jako swojego obrońcę. Doceń tę łaskę, wierząc w nią i ufając mi przez nieokazywanie lęku wobec żadnych okoliczności. Ufność objawia się zupełnym pokojem duszy w każdej możliwej sytuacji. Tę ufność posiądziesz, całkowicie zdając się na moją wolę. Chcę od Ciebie takiej ufności. Zdobywa się ją przez doświadczenia, w których możesz zupełnie poddać się mojej woli i przyjąć jako dobro to, co sama uznajesz i postrzegasz za zło. Chcę, aby z Twojej duszy zniknęło zupełnie poczucie lęku. To wielka siła, córko, siła, którą pragnę Ci dać.
Moje dziecko, wszystko, co przeżywasz na ziemi, przyniesie ci określony owoc. Poprzez przyjęcie mojej woli i pokochanie jej, zyskasz owoc cierpliwości i zaufania, a w rezultacie twoja dusza będzie spokojna jak niemowlę w ramionach matki. Człowiek, który pragnie żyć tylko według własnej woli, odgradza się od Boga i traci możliwość zjednoczenia się z Nim, a przez to pozostaje sam jeden, słaby i bezradny. Owocem odrzucenia woli Bożej jest rozpacz i lęk. Ty zaufałaś, ale teraz pragnę ci powiedzieć, zaufaj do końca. Jeżeli zaufasz do końca, nie będziesz musiała już pytać, czego pragniesz. Kiedy zaufasz do końca, zrozumiesz, że dokonuję w tobie moich dzieł, kiedy pozostajesz w ufności. Nie musisz mnie pytać, a powiem ci wszystko. Pamiętaj, aby zawsze wspominać na słowa, których cię nauczyłem. Jeżeli nie pamiętasz ich teraz, powiedz mi, bądź wola Twoja, chcę tego, czego pragniesz dla mnie Ty, mój Boże. Ale pragnę, abyś nauczyła się modlitwy, którą dałem Ci wcześniej. Zachowaj ufność, zachowując posłuszeństwo. Naucz się dziś tej modlitwy na pamięć i módl się nią tak często, jak często ulegać będziesz pokusie zniechęcenia i niezadowolenia. Bądź zawsze zadowolona, bo zawsze sprawisz mi tym radość. Kontemplacja Boga Ojca, część trzecia, Ojciec Łaski, rozdział 7, Wewnętrzny obraz Ojca, strona 131. A oto słowa Boga Ojca skierowane do nas 20 maja 2015 roku.
Moje dziecko, przychodzę położyć moją prawicę na Twojej głowie. Nie lękaj się, nie opuszczam Cię. Jestem przy Tobie i będę przy Tobie do końca. Człowiek odchodzi i wraca, ale Bóg trwa niezmienny w duszy. Otwórz Twoje wewnętrzne oczy, aby mnie zobaczyć i nie lękaj się, że odchodzę. Nie odchodzę od Ciebie. Jestem wewnątrz Twojej duszy, bardziej obecny w niej, niż światło słońca jest obecne na zewnątrz. Chociaż patrzy Twoją skórę i widzisz jego blask, ja jestem bardziej obecny w Twojej duszy, choć nie odczuwasz mojego ognia i nie widzisz mojego blasku. Córko, spójrz do wewnątrz. Chcę Cię umocnić na dalszą drogę. Uwierz, ja jestem Twoim Ojcem. Jestem nim zawsze, niezależnie od tego, co odczuwasz. Przyjęłaś mnie w moim Synu i ja przyjąłem Cię w moim Synu. Jesteśmy zjednoczeni przez Jego krew. Nic nas nie rozdzieli. Powtarzam Ci więc, nie lękaj się, bo ja jestem w Tobie mocą tej krwi. Odnawiam Cię i umacniam. Pielęgnuję Cię. Nie bój się, że zostaniesz sama, bo ja nigdy Cię nie opuszczę. Choćby opuścił Cię cały świat, ja Cię nie opuszczę, bo żyję w Tobie, obdarzając Cię moim życiem wiecznym. Bądź spokojna, ucisz Twoje myśli. Nie poddawaj się pokusie wątpienia w moją obecność i moją dobroć wobec Ciebie. Jestem wobec Ciebie dobry, zawsze. Bądź silna i odważna. Nie uginaj się pod ciężarem pokus. One są wrogiem zewnętrznym, podczas gdy w Twojej duszy ja sam walczę. Nie obawiaj się, ja wszystko zwyciężę. Ja mam tę siłę, której potrzebujesz. Ty możesz się poddać, ale ja nigdy się nie poddaję, więc kiedy się chylisz, wzywaj Twego Ojca, aby Cię podtrzymał. Jestem miłością, która Ci się oddała. Posiadasz moje serce. Przyjmij mnie wraz z moją mocą, która uleczy Twoją słabość.
Twoje pragnienie jest Twoją gwarancją tego, co jest Ci przeznaczone od początku. Nie mógłbym uszczęśliwić Cię, dając Ci coś, czego nie pragniesz. Skoro pragniesz, bądź pewna, że idziesz w dobrym kierunku ku źródle, które zaspokoi Twoje pragnienie. Dałem Ci pragnienie jako gwarancję przyszłych dóbr, które posiądziesz. Ja będę Twoim niekończącym się szczęściem i wnikając głęboko w każdą Twoją myśl i w każde Twoje pragnienie, przekształcę Cię w moje szczęście zjednoczone ze mną w mojej chwale. Moje dziecko, Ty już jesteś wyzwolona poprzez dzieło, jakiego dokonał mój Syn. Jednak, aby całkowicie i doskonale przyjąć to dzieło, musisz przyjąć je i urzeczywistnić w Twoim życiu. Do tego potrzebujesz mojej łaski i Twojego oddania. Nie planuj więc, jak dokonać Twojej świętości. Dzieło moje sam dokończę. Uzdrowię wszystko, co choruje, a Ty nie patrz zbyt wiele na ziemię, skoro Cię to zasmuca. Patrz w niebo z wielką ufnością, że do niego trafisz i nie zwalniaj kroku, bo i ja czekam z otwartym sercem i moja tęsknota wzywa Cię i przynagla, abyś nie ustawała w drodze. Zaufaj mi, zdaj się na moją łaskę. Uspokój Twój lęk, rozważając moją miłość i nie wątp w to, że Cię wezwałem, aby Cię posiąść. Osiągnę mój cel. Bądź posłuszna, wykonując to, co przeznaczyłem Twojej drodze. Jeżeli zawsze będziesz pamiętać, że ja Cię prowadzę, nie będziesz się bać. Jestem Twoim przewodnikiem, który prowadzi Cię prosto do celu. Zaufaj mi i pozwól mi Cię prowadzić. Nie lękaj się. Trzymam Cię w ramionach. Pozwól, abym to ja działał. Spełnisz ją, jeśli nie będziesz wątpić w moją miłość do Ciebie i w moją łaskę, którą Cię obdarzam.
Uspokój się i szukaj wyciszenia, uświadamiając sobie Twoją znikomość i moją potęgę, jednocześnie pamiętając o dziele, jakie spełniłem w moim Synu. Nigdy, przenigdy nie wątp w moją miłość do Ciebie i w to, że spełnię wszystko, co tylko w mojej mocy, abyś jak najszybciej trafiła do nieba, do mnie. Jak matka wzywa swoje najmniejsze i czeka na nie z wyciągniętymi ramionami, kiedy czyni swe pierwsze kroki, tak ja czekam na Ciebie, wyciągając ramiona, które uchwycą Cię, gdybyś się miała przewrócić i upaść. Córko, ufaj mojej miłości, bo nigdy Cię nie opuszcza. Stawiaj jednak odważne Twe kroki i staraj się iść do mnie z absolutną pewnością mojej obecności, mojego wezwania i mojego oczekiwania. Obraz ten zachowaj głęboko w sercu, bo jest odbiciem oczywistej prawdy, o której zapominasz. Jestem Twoim Ojcem. Ty jesteś dzieckiem. Zdaj się we wszystkim na mnie i oczekuj, że podzielę z Tobą pełnię mojego szczęścia w niebie. Amen. Kontemplacja Boga Ojca, część czwarta, Nasz Ojciec. Rozdział pierwszy. Bóg pragnie być traktowany jak Ojciec. Strona 135. A oto słowa Boga Ojca kierowane do nas 25 stycznia 2011 roku. Och, dzieci, ja nie jestem jakimś Ojcem Niebieskim. Ja jestem waszym Ojcem. Nikt nie sprawia mi większej radości niż ten, kto zwraca się do mnie jako do swojego Ojca.
Patrzcie na mojego syna. On zawsze tak mówił do mnie. Zawsze we mnie pokładał wszelką nadzieję i spoglądając w niebo, zwracał się do mnie z miłością, jako do swego ojca. On pokazał wam, jak być moim dzieckiem i jak mi się w swoim dzieciństwie podobać. Mówcie do mnie z miłością. Pamiętajcie, że będę wam takim ojcem w niebie, jakim byłem na ziemi. Jeśli mnie potrzebujecie i wzywacie, również po śmierci będziecie mnie wzywać, a wtedy ja wyślę po wasze dusze moich umiłowanych aniołów i oni przywiodą was przed mój tron. Jestem Bogiem wiernym. Pamiętam o waszych uczynkach i nie są obce mi wasze starania. Kto mnie na ziemi miłuje jak ojca, ten trafi do mnie jako do ojca, jako do ojca stęsknionego obcowania z dzieckiem. Niczego nie będziecie się lękać, bo jakie dziecko lęka się ojca, który je kocha? Nie mylcie tego z bojaźnią Bożą, która jest jedną z najwyższych cnót i jest mi miłą. Dzieci, jestem waszym ojcem. Czekam, kiedy wszyscy zaczniecie wzywać mnie z taką prostotą. Potrzebuję dzieci, za dziećmi tęsknię, nie za sługami. Owszem, pragnę, abyście byli posłuszni i uniżeni, ale godność dziecka Bożego jest waszą prawdziwą godnością i tej nigdy wam nie odbieram. Nawet gdy każę wam służyć mi jak niewolnikom. W tej zależności i podległości ukryłem niezliczone skarby. Pragnienie zależności otwiera wam moje komnaty. Wprowadzam was wówczas w tajniki mojego serca. Im więcej pragniecie się uniżyć, tym bliżej mnie możecie się przybliżyć.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Bogu Ojcu, chwale Jego Syn, chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedno z Nim. Chwała Bogu Ojcu, chwale Jego Syn, chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedno z Nim. Chwała Bogu Ojcu, chwale Jego Syn, chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedno z Nim.